Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. I jest to filmik update mojej toaletki, Moja toaletka. Z góry przepraszam, że się nie pokazuję. Po prostu głupio wyglądam, bo jestem chora, jestem jeszcze w piżamie. Ale chciałam Wam nakręcić właśnie taki mały update. Też przepraszam za mój głos, jak będzie taki trochę przez nos. No ale przepraszam Was za to, więc możemy zaczynać. Okej, możemy zaczynać. Zacznę tutaj od lewej strony. Te rzeczy ogólnie nie znajdują się na toaletce, ale mogę Wam pokazać. Ja strasznie lubię świeczki, dlatego znajdziecie tu u mnie strasznie dużo świeczek. Mam tu takie dwie z tulipanami. Świecznik, dwie duże świeczki takie z Empika w takich słoiczkach. Teraz przechodzimy do części toaletkowej. I tutaj mam pudełko z Ikei, które kupiłam na dziale łazienkowym. I jest ono takie wzorki, można je powiesić. Ja tutaj trzymam patyczki do uszów i waciki. Waciki tutaj, oj, tutaj mam znowu dwie świeczki, takie fioletowe. I przechodzimy na górę. Tutaj mam taką strefę żeli <laughs> antybakteryjnych. Mam tu żel, no oczywiście one wszystkie są z Bath & Body Works. Tutaj jest Aqua, Blossom, Island Margarita, Sunflower Citrus, Japan Cherry, Kiwi Pear. I tutaj mamy takie próbki mydełek, także z Bath & Body Works. Tutaj mam z balsam, to chyba mydło, a tutaj mamy szampon. I no, tutaj mam jeszcze wisiorek. Teraz pokażę Wam, co jest w tej szufladce. Tu ogólnie trzymam produkty do ust, jakieś błyszczyki Eveline z Avonu, mydło <laughs> z Bath & Body Works, masła do ust, takie znowu błyszczyki, po prostu produkty do ust. Przechodzimy tutaj. No, <laughs> tutaj mam trzy jajeczka EOS. Jedno jest miętowe, moje ulubione, drugie takie jagodowe, a trzecie po prostu truskawkowe. Tutaj mam taki krem do paznokci i do rąk oraz oj, dwie pomadki, czy tam szminki, jejku, z Baby Lips.
Następnie mam tutaj też takie błyszczyki, dwa z Essence, które są w pięknym opakowaniu. Jak się tu otwiera, są trzy malutkie błyszczyki. O. Ten ma kolor miętowy, taki lawendowy oraz truskawkowy, koralowy. One ogólnie, jak się je nałoży na usta, smakują jak budynie. Tutaj mamy to samo. Tutaj mamy taki brokat do oczu. Właśnie tutaj mogę wam nawet pokazać. On jest trochę wytracony, jak widać, no ale cóż, ładnie wygląda. Tutaj mamy lustro, które się obraca. Tylko ja po prostu nie mam możliwości obrócenia, bo leży w pionie. Możecie zauważyć takie gwiazdki na moim niebie, na moim suficie, ponieważ mam tutaj kulę dyskotekową i jest światło i właśnie robi takie gwiazdeczki. Okej, zmierzamy tutaj. Mam tutaj 5 błyszczyków suwek ze Szkocji. One były dostępne także w Empiku. Tutaj mam jakieś lakiery, świeczkę. Tutaj mam jeszcze taką klatkę oraz balsam. W tej szufladzie trzymam takie bardziej rzeczy kosmetyczne. Jakieś podkłady, pudry, cienie, tusze, takie rzeczy. Nie będę Wam tego dokładnie pokazywała. No ale cóż. Tutaj jest jeszcze jedna taka szuflada otwierana, której nie widać, ale ona zawsze jest. Tutaj mam produkty do włosów, Tangle Teezer, jakieś jedwabie, suche szampony, kolejną szczotkę, jakieś kokardy, spineczki, wsuweczki, cokolwiek. Tutaj mam produkty do twarzy. Jeszcze mam tutaj także bransoletki Lumbands, których ja sama nie noszę, ale robię i daję mojej <laughs> siostrze młodszej. A tutaj też są takie już mgiełki do ciała, jakieś dezodoranty. Tutaj mam rzeczy do wysyłki. I w sumie to tyle. Mam jeszcze taki taboret miętowy.
I ogólnie chciałam wam powiedzieć, że cała toaletka jest z Ikei, nazywa się Hemnes. Hemnes? Coś takiego. Bardzo ładne, podoba mi się i jeśli macie możliwość kupna takiej toaletki, a nie innej, to właśnie polecam wam tą. I w sumie to już tyle tego filmiku. Macie jeszcze moją rękę.